Na lekcji biologii pani zapytała, co nam z lasem się kojarzy, a my odpowiadaliśmy: szum drzew, ptaków śpiew, a jesienią nawet koszyk grzybów zebrać nam się zdarzy. Odwiedziliśmy młodsze klasy, by im przypomnieć, że las to nie tylko miejsce do zabawy, to dom wielu stworzeń, dlatego warto mieć w głowie leśne zasady. Temat: Leśny savoir-vivre. Takie plakaty tworzyliśmy i całe serce w nie wkładaliśmy. Mogli podziwiać je wszyscy nauczyciele i uczniowie, jak dbać i szanować przyrodę. Mieliśmy ulotki, by każdy mógł je mieć, by każdy wiedział, jak dbać o las, to nasz wspólny cel. Grzyby w lesie rosną, nie depcz ich, bo zginą, niech w spokoju sobie żyją. Roślin i kwiatów objętych ochroną nie zrywajcie, ich piękno w naturze podziwiajcie. Nie zostawiaj śmieci w trawie czy na polanie. Dbaj o czystość, bo to nasze wspólne zadanie. Nie wjeżdżaj do lasu samochodem, parkuj w wyznaczonym miejscu, szanuj przyrodę. Nie rozpalaj ognia w lesie, niech to każdy wie, pożar może strawić wszystko, co wokół jest. Bądźcie cicho, nie hałasujcie, tu jest dom zwierząt, tu my jesteśmy gośćmi. Nie krzyczcie, a obserwujcie.